Cześć, zdrówno! Melduje patrol Wojownicze Żółwie Ninja na apelu rozpoczynającym. Stan 1+1 zgodny.
You've been in the pipeline, filling in time. Provided with toys, scouting for boys. You bought a guitar to punish your ma. So welcome to the machine.
Z jakiego jesteś środowiska?
Jestem z szóstego szczepu harcerskiego, szósta drużyna wędrownicza Szafagra.
Szósty szczep harcerski.
Jakie masz oczekiwania wobec tej gry?
No mam takie oczekiwania, że odpocznę sobie w sposób aktywny, chociaż pewnie będę musiał ją odespać.
Ja oczekiwałem, że się zmęczę, że będę łaził jak głupi, że będą punkty na poziomie wędrowników, które będą dla mnie wyzwaniem. No i generalnie chciałem się spotkać z innymi wędrownikami z naszego hufca.
Jak wrażenia z pierwszej trasy?
Pierwsza trasa ciężka, długa, mokra, ale bardzo dobra.
Pierwsza część trasy była całkiem w porządku. Co prawda zrobiliśmy 10 km więcej niż pozostałe patrole, w związku z czym teraz planujemy pojechać naszym błyszczącym Fiatem 126P, żeby odbić sobie tą różnicę. No ale generalnie było całkiem przyjemnie.
A jakiś punkt konkretny zapadł w pamięci?
Najlepszy punkt na strzelnicy w lesie z przechodzeniem nad murem.
Był bardzo sympatyczny punkt z gwizdkiem, który odbywał się na Wigwamie w Cielimowie. Niestety tam dotarły tylko dwa patrole.
Czy to wydarzenie spełniło twoje oczekiwania?
No na razie przyznam, że tak, jestem zmęczony, wszystko mnie boli, mam przemoczone buty. Poznałem wielu nowych harcerzy, no niewielu, bo dwóch z Poznania i ze Żlina trzech, ale generalnie tak, jestem zadowolony.
Czego spodziewasz się po kolejnych trasach?
Spodziewam się, że będą na bardzo wysokim poziomie. Mam nadzieję, że trasy będą krótsze, że niektóre zadania będą takie dłuższe i wymagające od nas bardziej zaangażowania niż niektóre na poprzedniej trasie oraz bardzo czekam na ostatnią trasę, czyli fabularną, i mam nadzieję, że fabuła będzie taka, że nie do wytrzymania, że mi rozsadzi głowę i będę podekscytowany przez cały czas.
Czy rozumiem, że fabularnie jesteś bardzo dobrze przygotowany?
No ja osobiście o fabule za dużo nie wiem, ale słyszałem o niej. Jak mnie dobrze wprowadzą, to generalnie mogę mini larpa sobie zrobić i będę się dobrze bawił.
Jak wrażenia po grze?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jesteśmy wszyscy zmęczeni, ale udało się już zakończyć niemalże. Właśnie jem loda sobie, takiego loda zwycięstwa, ale nie, że zwyciężyliśmy grę, tylko że udało nam się przejść.
A co masz do powiedzenia tym, którzy zostali w domu?
Niech żałują, albowiem kolejny weekend będą mieli stracony bez wspomnień, nie do odróżnienia od innych, bez lodów, bez słońca. Tyle słońca to dawno nie było, 12 stopni jest.
Z jakiego jesteście środowiska?
Żnińska, grunwaldzka drużyna wędrownicza Sysunia.
Co was skłoniło do przyjechania na tą grę?
Chyba ciekawość, chęć spędzenia czasu razem z drużyną, jakieś zacieśnienie więzi, chyba to głównie. I przygoda, wspomnienia i tak dalej.
Czy jesteście zadowolone?
Znaczy jesteśmy z siebie raczej dumne, że <laughs> przeszliśmy taką trasę, dokładnie. Ale czy zadowolone?
Jesteśmy zadowolone, tak, że dałyśmy radę i że tutaj przyjechałyśmy mimo wszystko, więc.